Karmiłem koty szyneczką. Ona chyba idzie do mojego plecaka. <laughs> Patrzcie, jak się boi, patrzcie. Ale się oblizuje, patrzcie. Perełka zjadła trochę szyneczki i zadowolona. Poszła z powrotem. Dzięki, Angelika, że kupiłaś szyneczkę dla kotów. Chodź, Tomuś. Koty są ci wdzięczne, że kupiłaś im szyneczkę. O, to mi... Chodź tutaj, pogryziesz sobie. Ale to miemu smakuje twoja szyneczka. Gdzie jest perełka? Gdzie ona poszła? W krzaki się schowała. Uciekła w krzaki. Obudziłem Tomiego, chociaż nie chciałem. A ona uciekła, cwaniara. Chodzi sobie. Fajnie, liście lecą z drzew. A mam tłuste ręce od tej szynki. Za dużo nie nagram już. I Tomuś jeszcze chce? Tomuś, tutaj masz. Proszę szyneczkę. Ząbki ma, to pogryzie, wiadomo. Nic mu nie będzie. O, wącha szyneczkę, wącha. I je. Gdzie ta perełka uciekła w te krzaki? Idę poszukać. Gdzie ona uciekła? Tutaj? Ona chyba tu ma jakąś bazę. Tutaj uciekła, nie? W te wyższe krzaki. No, jak ona ma tu taką dziurę. I ona może sobie chodzić w tych krzakach. Śmieszne. Perełka uciekła. Zjadła trochę szynki, nawet nie nagrałem, bo mi się pamięć skończyła. Tomiś, zjadłeś szyneczkę, no i bardzo grzecznie. A nie, jeszcze nie zjadłeś, to dobra, to jedz. A perełce tutaj ma wodę, to zostawimy jej szyneczkę. Co, jedziemy do domku. Koty są szczęśliwe, to najważniejsze. Mam tłustą rękę, zaraz sobie ją wytrę. Szkoda, że perełka uciekła. Ale chyba było ją widać na filmie, nie? No. Karmiłem ją z ręki, podeszła. Musiała być głodna. To tyle z Kociej ulicy.